Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony mówi Olaf, witam na kanale Jasnowidz z Gdańska czy Jasnowidz Olaf. Witam w szybkim programie pod tytułem e, Szybka riposta, <laughs> nazwijmy to szybką ripostą. Będę czasami odnosił się w takiej formie właśnie do Państwa komentarzy, szczególnie tych, które pojawiają się w audycjach na żywo, bowiem ostatnio głównie zajmuję się przekazami na żywo. Tam w trakcie naszej dyskusji pojawił się komentarz, do którego chciałbym się pokrótce odnieść. Oczywiście tego pana proszę się nie obrażać, każdy popełnia błędy. Mam nadzieję, że ten pan się zreflektuje, jak też państwo, którzy ewentualnie mogli w takim błędzie sobie tkwić. Spójrzmy, na czym polega ów błąd. Cofnijmy się do tej audycji, która jest właśnie nie w zakładce wideo, tak? Tu mamy wideo, ta audycja właśnie pojawi się w zakładce wideo, a tutaj będzie właśnie na żywo, musimy kliknąć i tu jest ostatnia audycja. Wcześniej był shutdown U S A przepowiedziany, a teraz ostatni live wczorajszy wieczorem w nocy. Wybuch, że nawet żwirek się nie poruszył, tak? Wybuch, że nawet żwirek się nie poruszył. Stwierdziłem, że trzeba walczyć z tymi różnymi fałszywymi przekonaniami ludzi, bo to już jest tragedia, że youtuberzy właśnie po prostu no, sieją jakiś zamęt, sieją jakieś nie-, nieprawdziwe rzeczy. Ja uwielbiam teorie spiskowe, wiele z nich się okazuje prawdziwe, ale musimy starać się w tym odnajdywać i twardo stać na ziemi, bo niektórzy za bardzo odlatują, jak niektórzy znani youtuberzy, i nie wiedzą, że wybuch może być bez osmolenia sobie buzi, jak w dawnych filmach Disneya. Ale drodzy Państwo, ja bym chciał się odnieść tutaj krótko do komentarza, który pojawił się w trakcie tego live'u po pierwszej godzinie. Tutaj właśnie zobaczmy, on się pojawił, tu jest właśnie wybuch, że nawet żwirek się nie poruszył i on, jak przewinął sobie Państwo, godzina osiemnaście i czwarta sekunda, tam się pojawia właśnie komentarz, który tutaj zaraz sobie o, powiększymy. Mamy tutaj właśnie pan Abraham, nieważne, bo nie chcę tam, żeby ludzie go atakowali, to jest pan, który bierze udział w audycjach, ja panu bardzo dziękuję za aktywność, ale trzeba też podchodzić uczciwie i prawdziwie do zagadnień, właśnie tak jak nauczył nas Pan Jezus Chrystus. A więc pan Abraham napisał swój komentarz, czytamy, co za debil, tak tutaj mamy, co za debil, każdemu obcemu wywiadowi zależy, aby nikt nie wiedział, że to oni stoją za tą dywersją, tak? Porównywanie aktu sabotażu do morderstwa jest idiotyczne, tak? Jeszcze raz powtarzam komentarz, to się tyczy mnie, tak? Co za debil, każdemu obcemu wywiadowi zależy, aby nikt nie wiedział, że to oni stoją za tą dywersją. Porównywanie aktu sabotażu do morderstwa jest idiotyczne. O co chodzi, drodzy Państwo? O to chodzi właśnie, że są różne akty sabotażu, dywersji, tak jak są też różne morderstwa, tak? Są różne motywacje, w różny sposób są dokonywane. I ja tam posługiwałem się przykładem, że niektórzy mordercy właśnie pozostawiają pewne rzeczy, pewne ślady na, te, na miejscu zbrodni specjalnie, tak? Znamy to nawet wszyscy z filmów, tak? Chociażby filmów z Hannibalem Lecterem, czy jakichś innych, tak? Więc Tam było chyba motyl, tak? W którejś części tam ten gościu zostawiał motyla chyba, czy jakieś tam larwy motyla, już nie pamiętam, ale chodzi o to, że dzieją się takie rzeczy, tak? I tak samo wywiady również mogą pozostawiać takie ślady właśnie nie po to, jak twierdzi ten pan, żeby nikt nie dowiedział się, kto stoi za, za tym aktem, ale żeby właśnie się dowiedział, tak? Czyli właśnie ten drugi pan się myli, jeśli tutaj używa takich brzydkich sformułowań, ale zostawmy, każdy popełnia błędy, ja temu panu wybaczam i zapraszam chętnie do nawrócenia, bowiem Pan Jezus jakby uczył, żeby starać się jednak nie wyzywać ludzi, ale spójrzmy właśnie na fakty. Posłużmy się, drodzy Państwo, właśnie tym ostatnio narzędziem, które, z którego często korzystam, czyli właśnie czatem G P T. Spójrzmy, sekundeczkę, spójrzmy właśnie, gdzie to jest, sekundeczka, a jest, to jest to właśnie. Spójrzmy na pytanie konkretne, które zadałem czatowi G P T. Pytanie o treści. Drodzy Państwo, czytamy. Czy były jakieś przypadki, znaczy on tutaj zjadł słowo, ale sens wyłuszczył. Czy były jakieś przypadki w historii działania wywiadów różnych państw, że dany wywiad dokonywał jakiejś akcji i specjalnie zostawiał jakieś ślady, żeby było wiadomo, że to zrobił ten wywiad, a nie inny? Czyli załóżmy, izraelski Mossad dokonywał jakichś działań i robił to w taki sposób, żeby było wiadomo, że to jest Mossad lub K G B. Robił to w taki sposób, że było wiadomo, że to jest K G B lub inne wywiady. Czy są znane takie akcje i czy można dać, yy, yy, czy możesz dać jakieś dwa, trzy przykłady, tak, znak zapytania. I tutaj czat G P T odpisuje panu, yy, to był chyba Abraham, tak, czy tam się nazwał. Więc czytamy szybciutko, drodzy Państwo. Tak, takie przypadki są znane w historii wywiadów. Tak, takie przypadki są znane w historii wywiadów, drogi kolego. Nazywa, nazywa się to czasem signature operations, tak? Czyli sygnatura, tak? Podpis, signature um, operations albo calling card operations. Działania, które celowo, celowo, powtarzam, zostawiają charakterystyczny ślad, aby przesłać e, sygnał przeciwnikowi, tak? Zademonstrować możliwości, zastraszyć, zrzucić winę na konkretny podmiot lub wykluczyć inne kierunki podejrzeń. Czyż to doskonale, doskonale nie pasuje na przykład do rosyjskiego K G B, tak? Przesłać sygnał przeciwnikowi, czyli na przykład, ja tak sobie dywagowałem, to tak nie musi być, ja myślę, że nasze służby nie dają wszystkich informacji, ale teoretycznie mogli kabel, bo tutaj, drodzy Państwo, ja się odnoszę do ostatniej audycji, czy tam była poruszana kwestia właśnie wysadzenia torów w Polsce, tak? Bo niektórzy właśnie nawet znani youtuberzy starali się negować po prostu, że, że miał, miała miejsce w ogóle jakakolwiek eksplozja, tak? Bo nie było osmolenia, tak?
Mają narzędzia na internecie, mogą sobie to szybko sprawdzić w ciągu trzydziestu sekund, ale oni wolą bazować na niewiedzy ludzi i wprowadzać po prostu w błąd jakby, tak? A to są też znani youtuberzy, którzy na przykład lubią sobie z różnymi jasnowidzami przeprowadzać, znaczy czarnowidzami albo fałszywymi prorokami przeprowadzać sobie różne wywiady, bowiem każdy, kto nie uznaje Jezusa Chrystusa za swojego Pana i Zbawiciela, zgodnie z wiedzą empiryczną jest po prostu nazywany fałszywym prorokiem, jakby, no idźmy po prostu zgodnie z prawdą, nie? Więc tacy właśnie różni youtuberzy właśnie poddają wątpliwość takie rzeczy, co jest moim zdaniem przesadą. Pamiętajmy, że jesteśmy w czasie wymagającym, tak? Jesteśmy w trakcie tak zwanej wojny hybrydowej i nie wszystko jest spiskiem, tak? Niektóre działania są po prostu prawdziwe, tak? Choć ciężko jest uwierzyć, kiedy mówi o nich Donald Tusk. <laughs> Dobra, ale drodzy Państwo, wróćmy do tego. Signatures Operation, tak? I jak to doskonale pasuje do rosyjskiego K G B. Przesłać sygnał przeciwnikowi, czyli nam. Zademonstrować możliwości. Możliwości zostały zademonstrowane. Zastraszyć, czyli zastraszyć polskie społeczeństwo. Zrzucić winę na konkretny podmiot, na przykład Ukraińców, lub wykluczyć inne kierunki podejrzeń. To jest tylko przykład. Ja nie twierdzę, że to na sto procent było rosyjskie K G B. Tak? Można założyć, że, że mogło być to e, e, ukraińskie siły lub jeszcze jakieś inne, e, czy nawet inside job. Nie chcę w ogóle w to wchodzić, bo to są niebezpieczne tematy, e, ale chcę tylko po prostu pokazać, że istnieją takie rzeczy, tak? Czyli właśnie to, co ten pan negował i nazywał mnie debilem, widzimy tutaj, że tak, są takie przypadki w historii wywiadów. Zobaczmy sobie dalej. Poniżej trzy przykłady dobrze udokumentowane w literaturze historycznej i analizach służb specjalnych, bez zdradzania jakichkolwiek instrukcji operacyjnych. Ten pan również mógłby sobie sięgnąć do czata, a nie wyzywać ludzi od debilów. Czytamy. Mossad. Zamach na e, Fadila Shukriego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Kontekst. Po zamachu Czarnego Września, kiedyś była taka organizacja Czarny Wrzesień, po zamachu Czarnego Września e, na sportowców w Monachium Izrael przeprowadził e, akcję Gniew Boży. Przykład podpisu, przykład podpisu, Signatures Operation, tak? Czyli to, co dywagowaliśmy w trakcie live'a, czy ten kabelek, który wysadził tory w Polsce, nie jest właśnie takim podpisem. W zamachu na Fa-, e, Fadila Shukriego w Rzymie sprawcy użyli bardzo charakterystycznej broni, pozostawili, e, pozostawili sposób działania typowy dla Mossadu, między innymi strzały w głowę z bliskiej odległości, profesjonalna obserwacja. Historycy, na przykład Ronen Bergman, Rise and Kill First, podkreślają, że operacja była przygotowana tak, aby nikt nie miał wątpliwości, może zbliżymy temu panu, nikt nie miał wątpliwości, kto za nią stoi. Miał być, miał to być sygnał odstraszający. Dlaczego? No odstraszający dlatego, że mieliśmy do czynienia z zamachem na sportowców izraelskich, tak, jeśli dobrze pamiętam.
Więc oni chcieli odstraszyć wszystkich, żeby więcej izraelskich sportowców nie zabijali, tak? Następnie K G B, otrucie Lwa Robe-, Rebeta i Stefana Bandery, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, kontekst działania K G B przeciw przywódcom ukraińskiej emigracji, podpis, podpis, czyli agent Bo-, Bohdan Staszyński zabił Lwa Roberta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym i Stepana Banderę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym przy użyciu nietypowego pistoletu gazowego z cyjankiem potasu. Drodzy Państwo, te wszystkie filmiki z Jamesem Bondem nie są przypadkowe, takie rzeczy się po prostu działy. Czyli nietypowy pistolet gazowy z cyjankiem potasu, technologii, y, którą dysponował wówczas praktycznie tylko K G B. Tu mi się przypomina historyjka, właśnie jak mam kolegę z płetwonurków Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej Polskiej, który właśnie był szkolony właśnie do wysadzania pod wodą i właśnie tam sobie dywagowaliśmy, rozmawialiśmy właśnie też o pistoletach podwodnych, to chyba też był wymysł typowo radziecki jeszcze swojego czasu, nie? Pistolety, które właśnie pod wodą strzelały, ale dobra, nie schodźmy <laughs> z tematu, bo jeszcze pomyślicie, że ja należę do służb specjalnych czy płetwonurków Marynarki R P. Ale wszystkim polskim żo- żołnierzom życzę dużo zdrowia właśnie i pozdrawiam serdecznie. Wracam do tematu. Choć początkowo miałoby to wyglądać jak zgon naturalny, to po ucieczce Staszyńskiego na zachód okazało się, że Moskwa celowo użyła broni, która jednoznacznie wskazuje na K G B, aby zastraszyć środowiska emigracyjne i pokazać globalny zasięg operacji. Rosjanie lubują się właśnie w globalnym zasięgu, lubią właśnie pokazywać, że oni nawet na terenie Stanów Zjednoczonych czy krajów na całym świecie potrafią przeprowadzić operacje i potrafią. Mamy trzeci przykład. Rosyjskie służby G R U, otrucie Siergieja Skripala, dwa tysiące osiemnasty rok, to taki ostatni przykład. Podpis, tak, drogi panie. Podpis, użycie bojowego środka chemicznego Nowiczok, opracowa-, opracowanego wyłącznie w Z S R R i Rosji, tak? Choć była to akcja nieudolna, analitycy M I sześć i C I A wielokrotnie podkreślali, że uczyć, użycie, przepraszam, tak charakterystycznej substancji chemicznej jest formą sygnału, sygnału albo sygnatury, albo po prostu podpisu. To my możemy, to my możemy was dosięgnąć, tak? Na, na, na terenie Wielkiej Brytanii czy gdziekolwiek zechcemy. Nie ma bezpiecznych dezercji, nie ma bezpiecznych dezercji, tak, możemy was dorwać wszędzie. To po prostu, to szczególnie, Rosjanie się z tym szczególnie po prostu, no, no tak działają po prostu. W tym przypadku wielu analityków uważa, że Rosja chciałaby wskazania prowadziły do niej. To klasyczne działanie zastraszające, tak? Dobra, słuchajcie, zostawmy już te przykłady, bo tych przykładów jest bardzo wiele. Nawet z ostatnich lat, dosłownie miesięcy, są przykłady właśnie dezerterów, których Rosja dorywała, albo też chyba wywiad ukraiński też dorywał swoich dezerterów, nawet w Hiszpanii, czy gdzieś tam były takie historie, tak, były takie właśnie egzekucje w podziemnych parkingach, tak, te rzeczy się dzieją cały czas, tak.
Tych akcji jest masa, więc nie wiem, kto to jest debilem, <laughs> drogi panie, ale mam nadzieję, że pan nie jest, mam nadzieję, że pan się tylko pomylił. Dziękuję panu, że brał pan udział w naszych audycjach. Mam nadzieję, że będzie pan, brał pan dalej w audycjach, nie obrazi się pan, pan Abraham Szkenazy, tam pięć pięć trzy jeden. Po prostu są takie operacje, były, tak, po prostu się pan pomylił, nie doczytał, może trochę za mało wiedzy. Teraz już pan tą wiedzę posiada. Zachęcam do korzystania z internetu, zachęcam do korzystania z literatury, zachęcam do korzystania między innymi z tak podstawowego narzędzia, jakim jest chat G P T, dlatego właśnie, bo smuci mnie ogromnie właśnie, jak różni youtuberzy, między innymi właśnie tacy, co mienią się właśnie komentatorami wraz z jasnowidzami, których uważają za jedynych jasnowidzów w Polsce. No to skoro jedynych, to dlaczego nie zgłaszają się po nagrodę tysiąc pięćset złotych właśnie za wskazanie większej ilości przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, jaka miała miejsce właśnie na tym kanale i na zapasowym kanale Jasnowidz z Gdańska, tak? E, dlatego właśnie, ale dobra, zostawmy to, drodzy Państwo, chciałem się tylko krótko odnieść. Dziękuję Wam, za, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, błogosławionego dnia i pamiętajcie, że możecie kliknąć wsparcie kanału, wesprzeć moją działalność, nawet symboliczne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, z czego tak YouTube zabiera jedną trzecią, ale jeśli klikniecie te dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, to jakaś symboliczne dwa ziko na prąd mi wpadnie. Będę za to wdzięczny. Jeśli uzbiera się odpowiednie grono widzów, będę starał się robić ma- materiały jak najczęściej, oczywiście nie pomijając tych najbardziej upragnionych, czyli materiałów dotyczących wizji proroczych, czy przeczuć, czy snów proroczych, czy wszelkich analiz. I to wszystko, najważniejsze jest, że to wszystko ja robię w duchu prawdy, tak, w duchu Pana Jezusa. Po prostu staram się dążyć za Panem Jezusem, czyli po prostu, żeby przekazywać prawdę, tak. I tyle. Nie? Też lubię takie trosz, troszkę właśnie, jak wejdziemy na moje dawne filmiki, takie, nie wiem, atmosfera troszkę grozy, jakiejś tajemniczości. I fajne są te filmiki różnych youtuberów, ale nie można w tym przesadzać, tak? Nie można, jeżeli my jesteśmy w trakcie konfliktu hybrydowego, siać dezinformacji, jakiejś ruskiej propagandy, czy ukraińskiej propagandy, czy jakiejkolwiek propagandy, tak? Bo każda, każdy z tych państw, tych narodów, każdy chce siać swoją propagandę, ani nawet polskiej propagandy wolałbym nie mieć. Polska ma taką historię, że może się nią szczycić i wystarczy, naprawdę wystarczy, że będziemy po prostu mówić prawdę i prawda po naszej stronie stoi i dlatego Polska się ostoi. <laughs> Dobra, dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. W Polsce duchu prawdy siła, więc jakby do boju, Polsko! <laughs> Cześć. Okej.